Miejsce 27. Hyundai i30N. W ostatnim czasie Hyundai mocno wszedł w rajdy, konstruując nawet WRC. To nie przypadek, że równolegle wprowadza do sprzedaży usportowione wersje swoich samochodów. I to jest najlepszy przykład. i30N jest hot hatchem w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Pal licho z i30, i30N. Mistrzostwo świata. Nigdy w życiu nie powiedziałbym, nie pomyślałbym nawet, że Hyundai może być genialnym samochodem. A i30N jest przegenialnym autem. Jest takim hot hatchem zrobionym w najbardziej klasycznym, dobrym stylu.
Nie wiem, co Koreańczycy z działu sportowego biorą, ale błagam, niech nie przestają. To jeden z najwspanialszych hot hatchy na rynku, na równi może z Renault Megane RS. Fenomenalnie się prowadzi, ma rewelacyjny silnik, a najważniejsze jest to, że każdą kropelkę paliwa zamienia w wiadro endorfin i litr adrenaliny. Wspaniałe auto.
Mamy tutaj, słuchajcie, turbodoładowany silnik, który w najmocniejszej wersji może mieć aż 275 koni i przyspieszać do setki w 6 sekund. To są dane imponujące, bo przypomnijmy, że mówimy tutaj o Hyundaiu, który może zmieścić rodzinę.
Głównie dlatego, że to typowy kompakt, ale z mocniejszym silnikiem. Mało tego, w wersji Fastback, mimo ściętego tyłu, bagażnik powiększył się. Ma 450, a nie 395 litrów pojemności. To dlatego, że nadwozie jest dłuższe i siłą rzeczy sam kufer też.
Fastback to się bardziej kojarzy z Mustangiem, a nie z Hyundaiem. Chociaż trzeba przyznać, że Hyundai mocno teraz naciska, żeby kojarzyć się ze sportem, zwłaszcza że weszła w rajdy i to z dużymi sukcesami.
i30N Fastback, czyli po prostu liftback w stylu Skody Octavii, ale nazwali go Fastback, żeby może się lepiej sprzedawał. Wykastrowana wersja hatchbacka. Nie wiem, kto się na niego decyduje, bo jest cięższy, gorzej jeździ.
Koreańczycy tworzą wokół Fastbacka atmosferę prestiżu. Jeśli jednak poszukamy dla niego konkurenta, to okaże się, że technicznie rzecz biorąc najbliższym konkurentem będzie drugi kompaktowy liftback na rynku, mocny gracz, czyli Skoda Octavia.
No tak, Hyundai to jest fajny samochód, znaczy jest to samochód, który dla mnie największe wrażenie robi to, że jest samochodem, który w ogóle nie wygląda jak Hyundai i to jest jego największa zaleta, bo wygląda na dosyć europejski, jeżeli chodzi o stylistykę, dzięki czemu Hyundai jest w stanie, mam przynajmniej taką nadzieję, pokazać się z bardzo dobrej strony europejskiemu klientowi.
Przy pomocy odjechanego Velostera Hyundaiowi się nie udało, bo samochód za bardzo się nie przyjął. Czas pokaże, jak będzie z Fastbackiem, zwłaszcza w wersji N.